Witam, witam bardzo serdecznie. Otóż chciałbym poinformować na wstępie, ponieważ będzie zamęt dzisiaj. Będzie wielki młyn, będzie zamęt, a jutro też. Eee, chciałbym poinformować wszystkich, że nie zamierzam popełnić samobójstwa. No. Eee, bardzo, bardzo kocham życie i nigdy bym tego nie zrobił. Eee, a tym bardziej nie zamierzam tego czynić teraz. Jedziemy do starostwa. Eee, mamy, kurde, Wunderwaffe, czy jak to nazwać. Eee, cudowną broń, kurde, na łamanie prawa w starostwie. Starostwo łamie prawo, a nie tylko starostwo, nie tylko referat budownictwa, tam również przedstawiciel spółki P cztery prawdopodobnie łamie prawo. Wszystko to być może dzisiaj wyjdzie. Kto tak naprawdę, a jak nie, to wyjdzie to z czasem, chyba że zostanie uciszone przez władzę. No. W każdym razie mam papiry, mam teczkę, kurde, i nie mają prawa, no po prostu już e, są mocne papiery, no. Wszystkiego się dowiecie, jak przyjadę, a będzie dzisiaj ze mną asystent mój, tak. Eee, no i cóż, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zamierzam dzisiaj iść do góry od razu, eee, bez żadnego pytania, gdzie idę, po co idę i tak dalej, bez żadnego tam pierniczenia, po prostu idę do góry i tyle. No, i to na razie. <laughs> Idziemy, kurde, zrobić szum.
Porządek.
<laughs> Się najlepiej, wiesz, nie zatrzymać tylko od razu do góry, nie? Tak sam wójt mi powiedział dziś. <laughs>
Ale nie.
Nie wiem, gdzie mają windę, ale czort tam po schodach się już pójdzie.
Mogę poprosić panią parablik w pokoju jedenaście?
To jest komenda. Dobra. Wydział Budownictwa. No. Kierownik Wydziału dwieście piętnaście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym złożyć papiery.
Dzień dobry.
Zawiadomienie.
Nie musi pani zakładać.
Tak, może tu dla pani.
To proszę na informacji, dobrze?
Ja wolałbym tutaj do rąk.
Złożyć. Tylko że ja nie mam pieczątki takiej, żeby potwierdzić wpływ.
Aha, nie ma pani. Dobrze. To,
Na punkcie podawczym proszę wszystko składać.
to ja chciałbym jeszcze zadać kilka pytań, ponieważ tutaj w sprawie wybudowania masztu no, są pewne nieprawidłowości. Hmm. Między innymi
Tak.
e, pan Żądło e, miał dołączyć państwu takie oto hmm, pismo z, e, z Urzędu Gminy w Zakrzówku To do wglądu dla Pani, może Pani zatrzymać.
Znaczy ja bardzo proszę, żeby wszelkie ewentualnie pisma i załączniki były składane po prostu na informacji.
Dobrze, ja tylko mam kilka pytań.
To też bardzo proszę załączyć do, do wniosku.
Dobrze. Ja załączę.
Mhm.
Tutaj jest akurat ten załącznik, tutaj jest dodany, także.
To bardzo proszę, dobrze? I będziemy ewentualnie rozpatrywać.
Także. E, I e, dlaczego e, jest tutaj data po prostu dwa tysiące dwudziesty na decyzji w tej sprawie? Dobra. Na decyzji numer pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia jest data opinii wójta, że niby z tym samym znakiem, że jest data wydania szóstego września dwa tysiące.
Tak, bardzo proszę, bo ja nie wyraziłam zgody na nagrywanie. Bardzo bym prosiła,
Ja panią nie nagrywam
To jest,
bardzo bym prosiła, żeby po prostu pan wyłączył to, to urządzenie, dobrze?
nawet.
to jest interwencja prasowa, także.
Nie wyrażam zgody. Bardzo proszę złożyć to wszystko, po prostu swoje uwagi podpiąć do wniosku i złożyć.
Tak, ale chciałbym, chcia, chciałbym uzyskać informację, dlaczego.
Ale ja w tym momencie panu nie uzyskam, ponieważ nie mam takiej dokumentacji przy sobie, tylko jest po prostu, no, no jest złożona owszem, ale po prostu w szafie i, i ja musiałabym po prostu do niej sięgnąć, ale w tym momencie wszelkie uwagi bardzo proszę
No to ja poczekam na, ja poczekam, ja poczekam i bo chcę uzyskać informację o tym temat.
złożyć na informacji.
No chyba, że wolicie Państwo, żeby to do prokuratury od razu skierować.
Także bardzo proszę, ewentualnie, nie wiem, będzie, będą Państwo, dzisiaj jest sesja, yy, będą przedstawiciele yy, starostwa, myślę, że dzisiaj jeszcze dostępni, więc ja takiej informacji w tym momencie udzielić nie mogę.
Tak, tak, jestem świadomy. Dobrze, to jeszcze zapytam w takim razie. Jako że to była nowa e, inwestycja, tak? E, planowana inwestycja, dlaczego e, do, e, do dokumentacji nie, do, nie dołączano nowych, nowych po prostu e, wniosków, no, nowych o, opinii e, i tak dalej. Dlaczego nie została poinformowana o tym opinia publiczna? Dlaczego tego wszystkiego uniknięto?
Też bardzo proszę ewentualne wszelkie zapytania, tak jak mówię, składać w formie pisemnej.
Ale
Bardzo bym prosiła i my się do tego ewentualnie odniesiemy.
ja chciałbym po prostu tak wprost zapytać, dlaczego nie ma informacji o tym na stronie starostwa. Nikt, nikt o tym nie informował.
No tak jak mówię, bardzo proszę wszelkie, wszelkie zapytania w formie pisemnej, my się do każdego Pana pytania ustosunkujemy.
Czyli
Ja w tym momencie dokumentacji...
Ale myślę, że to jest dosyć proste pytanie, także...
Ja panu odpowiem, ale pisemnie. Dobrze, natomiast w tym momencie po prostu panu nie, nie, nie odpowiem yy, na to pytanie.
Mhm.
Także bardzo proszę. Wszelkie zapytania yy, w formie pisemnej my ewentualnie, no tak jak mówię, no będą przedstawiciele dzisiaj jeszcze,
Wszelkie zapytania. Tak, ja wiem, wiem, jest sesja, na którą próbowałem się dostać i nie, nie, nie zostałem puszczony.
yy, więc bardzo proszę, ja upoważniona nie jestem. Także bardzo proszę, dobrze?
Dobrze. Yy, czyli nie, nie odmawia Pani udzielania informacji. Wie Pani, e, wie Pani co, no.
W tym momencie tak.
Jest to wbrew prawu prasowemu, jak najbardziej. E, <laughs> są do, na, na to określone paragrafy i nie wiem, czy Pani wie, że e, no, nie wiem, czy Pani jest zaznajomiona z prawem prasowym, z tym, e, jeśli chodzi o artykuł czwarty, jedenasty e, prawa prasowego. Mhm. Do, dobrze, czyli jest Pani świadoma, tak?
No.
Mhm. No to ja w takim razie złożę to. No, szkoda, że Pani tego nie przyjmie bezpośrednio.
Na punkcie podawczym tak, żeby był wpływ dokumentu i się ustosunkujemy.
Rozumiem, że dzisiaj zostanie to odebrane przez Panią, jeśli zostawię to.
To znaczy ogólnie korespondencja trafia najpierw do właściwych, którzy dekretują ją do poszczególnych wydziałów.
To znaczy?
Nie wiem, czy przez starostę, czy, czy przez wicestarostę, czy przez pana sekretarza, także oni pierwsi z dokumentem, ale z dokumentem się zapoznają i dekretują na poszczególne wydziały to pismo.
No to jest do referatu budownictwa. Aha.
Także tak się odbywa przepływ informacji.
Ale to e, nie odpowiedziała Pani mi na pytanie, czy dzisiaj zapozna się z takim...
To znaczy ja nie wiem, o której będą, że tak powiem, przedstawiciele, o której będzie przekazywany dokument, ale no, no, no nie wiem, czy to będzie dzisiaj, czy to będzie jutro.
Mhm. No dobrze, dobrze. E, to nic, to chyba na tyle tutaj. E, w, taki, w takim... No, no, no niestety muszę powiedzieć, że nie jestem zadowolony tutaj z pracy starostwa i referatu budownictwa. No. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
To po prostu murem. <laughs>
Nie, boję się coś powiedzieć.
Co?
Boję się coś powiedzieć.
Boję się, tak. E, natomiast jeśli chodzi właśnie o artykuł czwarty, jedenasty, no muszą udzielić informacji. Jeśli one nie są tajne, nie?
No.
<laughs>
Trzeba będzie złożyć do prokuratury o podejrzenie przestępstwa podrabianie dokumentów.
<laughs> No. Tak. Także dzisiaj się prawdopodobnie nawet nie zapoznają.
No tak, specjalnie, bo żeby przecież.
No. Ale jak unikała odpowiedzi za to. <laughs>
No chyba nie łudziłeś się, że ci odpowie.
No. Dzień dobry pani. Chciałbym...
No i ci przytrzymam.
Dobrze, przytrzymaj. Chciałbym złożyć zawiadomienie. Tutaj w dwóch kopiach identycznych. No. Tak, jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Czyli <laughs> jakby nie patrzeć, olewanie i prasy, i obywatela, suwerena, kurde, trwa najlepsze. <laughs>
Dokładnie.
No. To co, poprzeszkadzamy im trochę. <laughs>
Można puścić.
Dobra, to na razie pauza. Mam jeszcze pilota do tego. Chcesz coś pogadać? Się pobawić?
Lepiej, lepiej wiesz, puścić.
Sygnał?
Wiesz, mądrzego. Albo od razu może spuścić.
Uważaj, bo, bo będzie cię, bo, bo mogą cię boleć uszy.
Dobra, to w tamtą stronę kieruj.
Co tam jedzie?
Aha.
<laughs>
Głośno. Dobra. I to
Jedziemy.
Następny temat, w którym izby lekarskie też powinny się wypowiedzieć, to temat pięć G. Czyli pięć giga ugotuje nam mózgi. To nie jest nic dobrego. Wyobraźcie sobie, że maszty nadawcze, te anteny, w tej chwili nawet nie są w wykazie obiektów szkodliwych.
O kuź.
Także jeżeli ktoś chce sobie to postawić, może sobie postawić koło naszej działki. Na swojej, bo nie wymaga to uzgodnień.
Do czego doszło w tym ostatnim czasie? Jeszcze kilkanaście lat temu takie obiekty były uważane za szkodliwe. Skoro wszyscy wiemy, że w Dolinie Wzgórza Watykańskiego, tam gdzie są nakierowane anteny Telewizji Watykańskiej, Radia Watykanu, jest wielokrotnie większe zachorowanie na chłoniaki i białaczki, to dlaczego my udajemy, że to jest obiekt nieszkodliwy?
A teraz jest sesja. <laughs>
Te wszystkie anteny na wieżowcach to jest zapowiedź nowotworów, chłoniaków i białaczek u mieszkańców. A jak wejdzie pięć G, to będziemy mieli dopiero problem.
To znaczy...
No, to słyszałem.
Odkażaj wszystko.
Trochę się czuję, ale za bardzo.
Umieranie w samotności jest dobrym uczynkiem.
Tego nie słyszałem.
Nie?
Wolność ustępuje miejsca izolacji. Myślenie o sobie zagraża dobru wspólnemu. Szczepienie to dobrodziejstwo.
Mało wyraźnie, nie?
Co?
Mało wyraźnie to słychać.
Mało. Jedziemy dalej.
Unikanie.
Taka wieża stacji bazowej to jest infrastruktura celu publicznego.
To ta pani mówiła.
A infrastruktura,
Ta, co żeśmy z nią mówili.
A, no.
inwestycja celu publicznego to
<laughs>
To słychać.
jest, wie pani, na takiej zasadzie jak na przykład drogi. To jest taka sama kategoria inwestycji i no tak pani po prostu powiem, no dlatego to jest takie ciśnienie na to.
Pani Bocian, kierownik.
Tak samo jak na budowę dróg. E, to jest, to jest właśnie inwestycja celu publicznego, akurat z zakresu łączności publicznej, tak jak droga jest z zakresu transportu publicznego, ale przez to, że jest to inwestycja celu publicznego, no to dlatego, dlatego tyle się tego buduje, tyle się tego dzieje. Wie pani, to nie jest tak, że tylko w Zakrzówku. <laughs> To jest
Innymi słowy, mogą wam pod domem postawić stację przekaźnikową i wy do tego nie macie żadnego prawa. A więc mogą wam wytruć was, usmażyć niemalże żywcem, bo do tego to się sprowadza i nie mamy nic do powiedzenia.
A kto tu ma balkonik taki góry?
Nie możemy w tej chwili. Odpowiedzialny jako naukowcy, odpowiedzialny
Może Zazdrościć yy, na końcu filmiku nowe chłopy i żeby trochę yy, pozwolanko niech pisze, niech się odzywa do ciebie, nie?
Co? No.
Na końcu.
Spokojnie przyjmujcie pięć G, bo, bo to jest
Na świecie.
Decydują o tym wszystkim, wszystkim koncerny telekomunikacyjne poprzez skorumpowanych do granic możliwości polskich polityków.
I urzędników!
Dostałem to dzisiaj rano, więc nie zdążyłem tego przejrzeć. Tak zwaną Białą Księgę Ministerstwa Cyfryzacji. Wcześniej wysłuchałem spotkania komisji, które w internecie się pokazało na ten temat. No muszę z przerażeniem powiedzieć, że tego by nie mogli powiedzieć studenci drugiego roku biofizyki.
Zaczyna padać.
Tak niski poziom, jaki reprezentowała ta pani, która reprezentowała ministerstwo, to naprawdę trudno zrozumieć, jakie były podstawy wciągnięcia jej do ministerstwa. Bez żadnych badań środowiskowych wprowadzono Wi-Fi oraz y, stacje przekaźnikowe telewizji i radiowe y, właściwie w całych miastach. Wszystko. Znamy szpitale, gdzie na dachu znajduje się stacja y, przekaźnikowa, znamy domy mieszkalne, znamy przedszkola. Y, przeciętnie w odległości dwustu metrów od takiej stacji bazowej jest przekroczony poziom pól elektromagnetycznych wysokiej częstotliwości.
No ty masz ile? Jeszcze, nie? Mniej.
Krzywy?
Do domu. Miernik masz! <laughs>
No, akurat dzwonił znajomy, chciał pożyczyć go z powrotem, ale mam go, ściągałem, nie? Mogłem przywieźć, byśmy, o, nawet przez was teraz, nie?
Następny temat, w którym izby lekarskie też powinny się wypowiedzieć, to temat pięć G.
Ja się
Czyli
To już było.
pięć giga.
No,
Ugotuje nam mózgi.
Witamy, witamy serdecznie. Starostwo Powiatowe w Kraśniku. <laughs> Suweren przyszedł. Proszę wstać.
Chyba ten... E, no... Sprzeciwiamy się, nie? Budowie masztu. Nie.
To jest. Sprzeciwiamy się kategorycznie budowie masztu ee, oraz chcielibyśmy zweryfikować te wybudowane już, w jaki sposób one powstały, jakie były tam po prostu manipulacje, <laughs> e, papierologii, kurczę i innych rzeczy, e, w jaki sposób dopuszczone to zostało w ogóle do wybudowania, e, bo to, co się w naszym starostwie dzieje, to, to już w ogóle no nie ma słów na to.
Jeśli myślicie tak samo jak my, to zapraszamy was, żebyście dołączyli.
Tak jest.
Zorganizujemy jakiś większy protest, bo we dwójkę to mało możemy, nikt nawet się nie wyjdzie do nas i tak dalej, nie?
Da, ciężko, ciężko. Zawsze lepiej niż samemu, ale
Tak, im będzie więcej nas, tym lepiej.
tak.
Także trzeba ruszyć, że tak powiem, tyłki i, i przyjść tu.
No. Zawsze można trochę tak się pobawić. Włączając syrenę. Któregoś dnia by można się pobawić, jakby zebrało się trochę więcej osób, to z- zrobić po prostu taki protest, no jakby było trochę cieplej, to taki całodniowy praktycznie.
Prawdziwy strach.
<laughs> Grilla, kiełbaski. <laughs> Bo, bo w tych warunkach no zaczyna padać, także będziemy się powoli zwijać. Załatwiliśmy to, co za, mieliśmy załatwić. Pani, e, pani e, kierownik referatu budownictwa po prostu była zaskoczona. Oczywiście nie zna ona <laughs> zapewne prawa prasowego artykułu czwartego jedenastego. E, więc no nie odpowiedziała na żadne pytanie. Nie odpowiedziała na żadne pytanie. <laughs> Na piśmie będzie odpowiedziane, tak. <laughs> Standardowe zagrywki. Natomiast mamy asa w rękawie, bo doszło prawdopodobnie do, do po prostu fałszowania dokumentów, za co grozi od trzech, od sześciu miesięcy do lat trzech. <laughs>
No.
<laughs> Także prokuratura, myślę, że niedługo może tutaj zawitać.
Prokuratura.
Eee, no zobaczymy, co tam wyjdzie z tego. Natomiast e, sądzę, że to skutecznie zablokuje e, budowę e, tejże instalacji u, u mnie przynajmniej.
Zawsze to coś.
No.
Dlatego dołączajcie do nas.
Wiadomo, że pan Gelzok nie może zrobić wszystkiego. To jest głównie pan Gelzok, no jeśli chodzi już o wyższe instancje, a nie tam starostwo, czy wojewoda, czy tylko do sądu najlepiej. No natomiast trzeba się sprzeciwiać od samego początku. Szczególnie jeśli się nie daje, nie daje możliwości do odwołania. No to jest po prostu nie do pomyślenia, nie? No. Jak zwykle nadużywam słowa no. <laughs> Eee, nikt do nas nie wyjdzie, mimo że mają sesję. Patrzcie, jaką tu fajną choineczkę mają. A starosta ostatnio mówił e, o jakimś fajnym projekcie dla niepełnosprawnych. To ja nie wiem, no tutaj prześladuje niepełnosprawnych. <laughs>
<clears throat> Każdego zrobi też niepełnosprawnego niedługo.
Tak.
Przez te maszty.
Tutaj, kurczę, dyskryminuje niepełnosprawnego, poniża po prostu, bo umawia się z nim, no, po czym, no to, to można powiedzieć, e, taka gra, e, takie te socjotechniczne jakieś, kurde, zagrywki służące do tego, żeby poniżyć daną osobę. A potem wypisuje na swoim profilu, że jakieś fajne programy dla niepełnosprawnych. Ja nie wiem, nie rozumiem tego. <laughs> No, także dzisiaj, no trochę już się nagrało.
Hmm.
Będziemy kończyć, co? No, także trzymajcie się, subskrybujcie, dołączajcie do nas. Nawet zimą można jeszcze sporo tutaj protestować. Można zrobić tak, żeby na przykład rano, rano przyjechać, jak wszyscy będą przyjeżdżać do pracy <laughs> i wtedy po prostu przechodzić tutaj przez przejście dla... Tu jest jakieś przejście dla pieszych. Nie ma, ale to w sumie jest przejście, także można przechodzić.
Tak, tylko potrzeba nas więcej, żebyśmy mogli coś zrobić, bo we dwóch to nie zablokujemy przejścia.
Uniemożliwiając wjazd. Tak, tak. Tak. Tak.
Także jak jesteście chętni i dbacie o swoje zdrowie, a najbardziej o zdrowie dzieci, to dołączajcie do nas, bo to jest...
No, bo to, to najbardziej niestety w dzieci uderza, bo one nie mają rozwiniętych czaszek i To wszystko po prostu przechodzi do, do mózgu. Dobra, to dzięki, trzymajcie się i myślę, że tym razem był dosyć mocny materiał. W końcu udało się wejść do środka. Jutro nie wiem, czy mi się uda nakręcić, ale mam się z kimś... Eee, ale to już, to już się jutro dowiecie. Ja tu przekażę koledze zaraz po nagraniu, natomiast wy się jutro dowiecie. <laughs> Na razie, trzymajcie się.